Mapa marzeń. Dużo o niej słyszałam, natomiast nigdy jej nie robiłam. Aż do momentu, kiedy moja <laughs> córa powiedziała: mamo, może byśmy się tak spotkali w takim rodzinnym gronie i zrobili sobie mapę marzeń. Będzie fajnie.
O mapie marzeń usłyszałam kilkanaście lat temu. Stwierdziłam, że niewiele ma to wspólnego z logiką i racjonalnym myśleniem, ale co szkodzi spróbować? W końcu nie ma nic do stracenia, a w zamian jest na pewno mnóstwo fajnej zabawy. Mapa marzeń to taka forma wizualizacji marzeń, celów, planów. To jest wszystko to, co chcesz zrealizować lub czegoś, co chcesz osiągnąć, lub po prostu coś, co fajnie by było, gdyby się zdarzyło. I chodzi o zaprezentowanie tego i stworzenie jakiejś namacalnej wersji, namacalnej formy. To nie tylko wizualizację marzeń, ale też zobaczenie ich w takiej realnej formie. Ale mapa marzeń to przede wszystkim dobra zabawa. To taka forma kreatywnego relaksu. Trzeba sobie zorganizować czas dla siebie albo, albo z rodziną, tak jak my tutaj dzisiaj, i razem sobie zrobić mapę marzeń. I znalazłam parę porad i sugestii. Link do nich zamieszczę Wam w opisie. Tutaj są na przykład takie sugerowane kolory i obszary tematyczne. Ja zawsze korzystam z nich, bo łatwiej mi jest ułożyć ten mój kolaż i to jest przy okazji taka fajna checklista, czy o wszystkim pomyślałam, na przykład mm, wakacje, hmm, czy pomyślałam o tym, gdzie chcę pojechać, czy planuję jakieś wakacje. Link do niej znajdziecie w opisie. Tutaj Ci, mamo, zostawiam, żeby... Jeżeli się spotykamy i tworzymy mapę marzeń wspólnie, tak jak ja dzisiaj z mamą, to można sobie...
I Lucynką.
I Lucynką. W planach było, żeby ona spała, ale niestety nie wszystkie marzenia się spełniają. Można sobie przygotować takie pudełeczka ze zdjęciami, które wiemy, że na pewno komuś się spodobają. I ja tutaj przygotowałam, mamo, dla Ciebie
O, dziękuję. Bardzo jestem ciekawa.
pudełeczko. Tak, kilka zdjęć, które mam nadzieję, że Ci się, e, że Ci się przydadzą do Twojej mapy marzeń.
Wow. O, i tutaj jeszcze coś.
Tak, specjalne marzenie.
Coś specjalnego. Więc tak. Tu jest co? Niedziela z babcią. Tutaj mamy wow, wow, wow. I jeszcze coś takiego.
I jeszcze coś takiego.
A to nie w tą stronę pokazuję.
Tak? A! Nie no, ja widziałam dobrze. <laughs> I jeszcze coś takiego. E, wow.
Patrz, tutaj jest takie pole marka własna, yy, so, social media i tak dalej, wpływ na siebie i otoczenie. To ty sobie przyklej yy, na mapie marzeń, a wy co?
Tak.
Zasubskrybujcie, żeby to marzenie się babci spełniło.
Tak, proszę o pomoc. Marzenia, marzeń, marzeniom, żeby się spełniały, trzeba pomagać.
Tak, trzeba pomagać, same się nie spełniają. Ja sobie lubię z gazet wycinać też troszkę więcej, na przykład wysadzałam w zeszłym roku lawendę w ogrodzie, trochę wzeszło, trochę nie wzeszło i tak wyszły bardzo ładne rabaty, ale w tym roku marzy mi się troszkę większe, więc znalazłam gdzieś w gazecie ładną lawendę, wycięłam i przy okazji sobie kawałek artykułu, żeby mieć inspirację, do czego tę lawendę wykorzystać. Czasem jest tak, że ciężko jest coś znaleźć w gazetach, więc można sobie po prostu ściągnąć z internetu zdjęcia i wydrukować. Kiedyś zrobiłam mapę marzeń w formie cyfrowej. Nie miałam czasu ani warunków do tego, żeby siąść, rozłożyć się z wycinankami, więc zrobiłam sobie kolaż w Paincie i też było fajnie. Technika jest tutaj dowolna. To taki kolaż. Chodzi o to, o zrobienie pracy, która nam się będzie podobała. Nie trzeba ograniczać się do tych najważniejszych marzeń albo tylko tych, które chcemy spełnić w najbliższym czasie. To mogą być wszystkie rzeczy, nawet totalnie niestworzone. Najważniejsze, żeby Twoja mapa marzeń podobała się Tobie i ma Cię napawać dumą, więc tworząc ją, słuchaj swojej intuicji, wybieraj zdjęcia, obrazki, rysunki albo samemu je twórz, które Ci się podobają, które Cię inspirują, które jakoś obrazują Twoje marzenia. Warto mieć gdzieś na przykład zdjęcia swojej rodziny, jak macie wszyscy fajne nastroje, fajnie wyglądacie, to warto to umieścić, żeby to upamiętnić ten moment. Ja lubię, jak ta mapa marzeń tak wychodzi poza kartkę i lubię, jak ma takie rzeczy mm, nieoczywiste. Marzy mi się na przykład, żeby już praca wróciła do biura, więc sobie tutaj krawat jako symbol biura przyczepię do mojej mapy marzeń. Jeszcze nigdy nie wiązałam krawatu na kleju w sztyfcie.
Umiejętności.
Tak, organizacja umiejętności. Jeśli ktoś ma jakieś hobby, to warto je umieścić na, na mapie marzeń. Ja na przykład ostatnio zaczęłam robić makramę, więc sobie tak tutaj na szybko zrobiłam taką makramę i sobie ją jakoś tutaj przymocuję. Ja na przykład nigdy nie robię postanowień noworocznych. Robisz postanowienia noworoczne?
To znaczy, jak zauważyłam, że w zasadzie w, już w pierwszym tygodniu nowego roku i tak wszystko licho bierze, więc stwierdziłam, że może sobie daruję te postanowienia.
Ja nigdy nie robię postanowień noworocznych. Kto też ich nigdy nie robi, niech da łapkę w górę.
A ci, którzy robią i w tym wytrzymują, to mają u nas po prostu strasznego plusa. Prawda? Ja jestem...
Szacun.
Tak, szacun.
Szacun. Ja nie lubię czekać z realizacją swoich marzeń i planów aż do pierwszego stycznia. Zresztą to chyba nie jest najlepszy termin do y, takich rzeczy, między innymi dlatego, że jest taka, taka rzecz, która nas y, bardzo motywuje i zachęca do działania, a jest to pogoda za oknem. Jeżeli jest słonecznie, świat się budzi, wszystko się zmienia, wszystko rośnie, kwitnie, to, y, to ty też jesteś takim kwitnącym człowiekiem, masz więcej energii.
Z wiosną po prostu jest łatwiej.
Dlatego sugeruje się, że to właśnie wiosna jest takim najlepszym czasem na tworzenie mapy marzeń. Taki magiczny moment to pierwszy nów po wiosennej równonocy. Równonoc wypada dwudziestego do dwudziestego pierwszego marca. Na dole w opisie zostawię link do kalendarza faz księżyca. Można sobie otworzyć, zerknąć, kiedy wypada nów po wiosennej równonocy. Ale tak naprawdę mapę marzeń można zacząć w każdej chwili, jeżeli tylko masz przede wszystkim czas, chęć, pomysły, inspiracje, to można zacząć od razu. Co jest ważne, żeby tą mapę marzeń dokończyć w jeden wieczór, czy tam w jeden dzień, w jedno popołudnie, bo chyba nikt nie chce, żeby jego marzenia były gdzieś tam przestawiane z kąta w kąt, ciągle na liście rzeczy do zrobienia, więc warto zorganizować sobie tą chwilę i skupić się tylko, tylko na tym. Ja zwykle robię mapę raz w roku, ale czasem częściej. Można to robić, kiedy się tylko chce.
Z mapą marzeń można zrobić co tylko się chce. Ja zawsze swoje podpisuję datą i po prostu gdzieś tam chowam i już o tym nie myślę. A potem po roku, po kilku latach zawsze jestem bardzo podekscytowana, jak mogę odkryć, ile, ile tych marzeń już się zrealizowało, a ile z nich jeszcze czeka na swoją kolej. Dajcie znać w komentarzach, czy Wy też robicie mapy marzeń, czy słyszeliście o takiej technice. U mnie ona działa od bardzo wielu lat i, i lubię w ten sposób spędzać czas i tak poświęcić tą chwilę dla siebie, dla swoich marzeń, poszukać inspiracji, trochę wytchnienia.
No, dla mnie też fajną rzeczą było to, że mogłam w tym czymś takim uczestniczyć. Stwierdziłam, że jest to bardzo miłe spędzenie czasu. Możemy się troszeczkę lepiej poznać, czasem się coś dowiedzieć co o sobie, co wcześniej nie było takich możliwości. No a przede wszystkim to jest takie wesołe spędzenie czasu. Podchodząc do tego z takim przymrużeniem oka, można naprawdę miło spędzić czas. Miło i wesoło w takim właśnie rodzinnym gronie lub z przyjaciółmi.
Jeżeli zaciekawiła Cię mapa marzeń albo chcesz dowiedzieć się czegoś więcej, to napisz proszę w komentarzu pod filmem albo na Facebooku lub w wiadomości prywatnej. Chętnie odpowiem na pytania, podzielę się swoimi doświadczeniami i spostrzeżeniami. Pozdrawiam i życzę dużo kreatywności, pogody ducha i przede wszystkim otwartości na świat, które z całą pewnością pomogą w realizacji wszystkich marzeń i planów.